Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj, tak jak widzicie w tytule, gra Decathlon, czyli totalny klasyk, jeżeli chodzi o gry komputerowe, totalny klasyk, jeżeli chodzi o gry sportowe na komputery 8-bitowe. Gierka genialna, zajebista, wciągająca, która pojawiła się chyba na wszystkie platformy, jakie wtedy były, na Atari, Commodore, ZX Spectrum, Amstrada, której pojawienie się spowodowało, że inne firmy zaczęły wydawać podobne produkty, tak jak Hyper Olympic, które jest lepsze, ale to wynika z tego, że po prostu później się pojawiło i mogło poprawić błędy Decathlona, ale to jest moje prywatne zdanie, co nie zmienia faktu, że Decathlon jest gierką piękną, a jej piękno się docenia dopiero wtedy, kiedy dysponuje się właśnie rodzeństwem, albo często wpadali do nas kumple i odpalało się tryb na dwóch, na trzech, na czterech graczy i była ta rywalizacja na punkty, kto szybciej przebiegnie, kto wyżej skoczy, kto dalej rzuci. To było coś pięknego, to był świetny czas z kumplami spędzony, podczas którego lampiąc się w telewizory, w monitory, krzyczeliśmy z zachwytu, wkurzaliśmy się, że nam coś nie poszło. No piękny, piękny okres, jeżeli chodzi o moje granie na komputerze. Był tylko jeden minus Decathlonów i wszystkich pochodnych, a mianowicie, jak widzicie z tyłu, tam już jeden joystick stoi. Odpalając dzisiaj gierkę, sprawdzając, czy po prostu się załaduje. Próbowałem przebiec tam pierwszy bieg <laughs> no i strzelił styk w prawą stronę. Także ta gierka po prostu masakrowała joysticki. Ile joyów naprawiłem w tamtym okresie, to Wam nie powiem, ale wiele razy podchodziłem do taty ze spuszczoną głową, podniesionym joystickiem i mówiłem: tatuś, skoczysz tam do Romexu w Tychach naprawić. Tata oczywiście następnego dnia poszedł, pan tam wymienił mikrostyki, joystick wracał, tata mi kiwał, że tylko uważaj teraz, a ja znowu dorywałem joya i leciałem z tym koksem. Z czasem wyczaiłem też fajny patent na granie, żeby szybko właśnie biegać i nie robić tego w ten sposób, ale to Wam postaram się pokazać podczas rozgrywki z Dulą, bo poprosiłem dzisiaj Dulę, żeby ze mną wzięła udział w tym materiale, bo powinna poznać, jak wyglądały gierki sportowe w tamtych czasach. Widziała już Fantastic Soccera, dzisiaj zobaczy Decathlona, no i sobie zrobię z nią taką rywalizację. No wiadomo, ona będzie grała pierwszy raz, ja tam 30 czy 25 lat temu, nie pamiętam dokładnie, grałem w to masę, więc no tego się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze, więc pewnie ją pokonam. Ale fajnie, że ten materiał będzie z nią, że sobie pogra, że zobaczy, jak tatuś kiedyś ciupał i w co.
No nic, nie przedłużam dalej. Zapraszam Was do obejrzenia Decathlona. Nie będziemy grali w całą grę, odpuszczę sobie ostatnią konkurencję, bo pamiętam tą ostatnią i nie mam zamiaru w nią grać. To był bardzo długi bieg, nie pamiętam na ile, na 1000 czy na 1500, ale to sobie darujemy, bo szkoda mi mojego Superchargera, który i tak już no, lata trochę, a poza tym no, to trzeba mieć taką krzepę w łapie, żeby kurde w to zagrać. To jest ruszania 5 minut na ten ostatni dystans. Dobra, nie przedłużam, zapraszam do materiału Decathlon Activision. Dobra, gra się ładuje, Zuzka. Gotowa? Zuzce wstępnie wyjaśniłem zasadę, ale jeszcze powtórzę. W każdej grze nabieramy prędkości zawodnikiem lewo-prawo. Tylko nie szarp mi tymi joyami, nie wiadomo jak, bo tam już sterta zepsutych leży. Ostrożnie i czasami trzeba jakiś skok wykonać albo rzut, no to wtedy fire. Jest dowolny guzik, który wciśniesz, będzie ok. Dobra, dajemy na dwóch graczy. Wpiszemy sobie Eliop, albo ARF wpiszemy, Atari Retro Fan. A, R, a ty wpiszesz sobie Dula, dobra?
Dobra.
ARF, Atari Retro Fan, Fire i teraz ty. No nie da się... No, wcisnęłaś Fire, zamiast w bok, no to będziesz D.
No.
ARF kontra D. Dobra, lecimy, lecimy, bo już się zaczęło. Dobra, dam ci chwilę forów, lecimy.
Oszustwo.
Ty jesteś na dole tym zawodnikiem. Kurde, ci się trzęsie kamera cała. Oż ty wredziulo mała.
Weź.
Dobra, pierwszą masz wygraną. Wiesz co, a dasz radę to w ręce trzymać ten joystick? Bo cała komoda lata i się kamera trzęsie, jak gramy. Nie, czekaj, to się odsuwa po prostu.
No.
Dobra, pierwszą konkurencję masz wygraną, biegi. Teraz będzie co? To było na 100 metrów. Teraz jest long jump, czyli skok w dal. Ja zaczynam, tam jest jedyneczka. I to jest ten moment, gdzie naciskasz przed kreską. Pamiętaj, żeby nie spalić fire. Pięknie, tata poleciał.
6 metrów.
6,71. Tu będą trzy skoki, z tego co pamiętam. Lecimy, lecimy, szybciej Tomek. O, im niżej joystick.
Tym lepiej.
A, i chyba spaliłem, co?
Nie.
Nie spaliłem, ale gorszy wynik zdecydowanie. Nie wiem, spróbuję.
604.
No, to są punkty tam sumowane i zobaczymy, kto będzie lepszy. Na razie ty masz zwycięstwo.
1 0. 5. No. Czyli jak im niżej, tym lepiej trzymam.
No szybciej można wtedy robić, nie? Ja mam joystick stykowy, dlatego go tak słychać, to masz na gumy. Będzie mniej, teraz ty będziesz lecieć. Pamiętaj, że to jest mój kanał, ja mam wygrać. Dobra, lecisz.
O, nie umiem tak.
Szybciej, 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 na maksa. O, pięknie, jeszcze.
Nie umiem tak.
Machaj, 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 trzymaj, trzymaj, trzymaj.
<laughs> Nie umiem. Trzymają.
Dobra, wiesz co, no to oprzyj tego, dobra, oprzyj tego.
Nie, nie umiem tak trzymać.
Będzie latać kamera cała, ale trudno. Lecisz. No, troszkę trzęsie, ja ją przytrzymam może. O, cała komoda chodzi. I hop! Spaliłaś? Ale co tak słabo? 4,85, ej.
Nie wiem.
Dziwne. Dobra, jeszcze masz jeden skok. Musisz pobić 769 punktów. Wiesz, jak bolała ręka kiedyś po takich kilku konkurencjach, jak się z kumplami grało? Chyba spaliłaś, czy nie? Nie.
Więc...
No niestety, 1-1 w konkurencjach.
No bo ta pierwsza runda, no.
Dobra, teraz co będzie? Jest 10 konkurencji, no bo nazwa Decathlon, nie? Ale to nie, że sklep.
A to się Decathlon na serio nazywa?
Tylko tak. Teraz rzut kulą też nie można wykroczyć. Czy tam dyskiem. Tuf. Ile?
Kulą chyba.
16,84. Kulą, to jest pchnięcie kulą. Dobra, też po 3 razy, no.
Tutaj też 3 razy?
Dobra. A, spaliłem, czyli tą przednią nogą nie można, ja na cień patrzyłem, kurde.
Spaliłeś.
No to teraz muszę... No, 18,24, nie ma źle.
18.
Nie wiem, czy spalony się powtarza, czy jest już dupa.
900.
Nie, już dupa, czyli teraz ty. A, bo to łącznie punkty tam zbiera, widzisz?
Ano.
Dobra, teraz ty będziesz. 3 rzuty.
Czyli muszę pobić 972 punkty.
Tak. Działasz.
Dobra.
Ja trzymam kamerę.
Nie chciałam spalić.
Znaczy wiesz co, jak nie spalisz, to na pewno wygrałaś. Bo ja jestem, wiesz, punkty w tył przez to, że spaliłem raz.
No.
Dobrze, pięknie. I jeszcze raz.
13 i jeszcze jak nie spalę.
No i jest nawet szansa, że jak nie spalisz, to mnie pobijesz teraz. Ja mam 1741, a ty będziesz miała łącznie, no nie pobijesz.
14. 7, a nie, 200 mniej.
1300. Dobra. Następna konkurencja. Później jak tata już tak był całkiem dobry w tą gierkę, przychodzili jacyś kumple, to wiesz jak robiłem? Chwytałem joystick od spodu, przekrzywiałem go i robiłem tak, wiesz, trzepałem, nie? Okej, teraz jest skok wzwyż. O, i tutaj się skacze chyba aż do momentu, aż strącisz tą tyczkę.
A.
Czyli widzisz, tam się zwiększa. Było 1,2 metra, teraz jest 1,4 metra.
A.
Pięknie, widziałeś jak bliziutko? Ha, ha, ha. Przegrasz. Przegrasz.
No już jest 1,6.
1,6 metra. Pięknie. Teraz 1,8. Rekord świata chyba taki prawdziwy jest coś koło 2,20, tak mi się wydaje, nie wiem. Przeszło. Tata będzie lepszy.
Nie.
Uwaga, szybciej, szybciej, szybciej. O, dupa. Za wcześnie nacisłem.
Dwa, czyli dwóch nie przeskoczyłeś.
Ale teraz nie wiem, czy jeszcze mam jedno podejście. Tak, bo to chyba do trzech strąceń jest, wiesz?
A no to tam pisze ci, że masz dwa jeszcze.
Jest! Teraz 2,10 chyba będzie. Będzie teraz, nie, 2,20.
Nie, 2, 20.
Myślałem, że mniejszymi krokami będzie. Głową walłem od spodu chyba, nie?
No chyba tak.
Jeszcze jeden skok, czyż ty? Ostatni mój chyba, że przeskoczę. Ach!
Dobra. Ile punktów?
857.
857.
Teraz ty. Nie, nie, dalej ja. Czemu?
Co?
Dalej jedyneczka, uwaga. Tu już trzeba chyba perfekcyjnie się odbić co do pikselka. Dalej będę... Nie, już doliczyło górę, także chyba teraz będziesz ty.
No.
Punktowo. Tak. Teraz ty. No byś musiała chyba z 4 metry przeskoczyć, żebyś mnie pokonała. Dajesz, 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 córcia. Dzisiaj oglądaliśmy przed nagraniem tego materiału śmieszne filmiki i właśnie tam tak ludzie spadali na plecy. Dajesz, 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 dajesz i... Jeszcze bliżej, bliżej musisz, bliżej. To jest 1,2 metra, to jest potąd, ej.
No.
<laughs> Nie, no nie śmieję się z ciebie, tylko tak wiesz, rozśmieszyły mnie kolory na ekranie. Koniec? No. Ale jeszcze wiesz, jeszcze sporo konkurencji. Teraz będzie co? Jeszcze mamy rzut oszczepem na pewno.
No ale patrz, ile ty masz punktów.
O, przez płotki, uwaga, ruszamy! Nie, nie, musi czas zacząć. Teraz. A nie, to jest na 400 metrów. Tu nie ma płotków, tylko jest więcej machania. Ale będzie na filmie kamera skakać, patrz, <laughs> jak się rusza. A tata jak był mały, robił tak.
Nie mogę.
A nie, teraz nie działa, nie działa, nie działa! Szybciej! Kurde, <laughs> myślałem, że cię pokonam. Ale znikłaś z kamery, ty.
Nie, nie mogę.
A już mnie ręka boli.
Nie te.
200 dopiero!
Co? Nie mogę.
Masakra, potem będzie 1000 jeszcze.
No chyba nie.
Znikłaś z ekranu. Jakże mi przykro. Boże! Nie, ja zmieniam rękę. <laughs> Nie, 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 nie da się lewo. Jak mi tutaj mikrostyki strzelą, będę musiał, kurde, joystick kupić nowy.
Nie mogę.
<laughs> Dajesz, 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 bo dobiec musisz, bo nie będzie następnej konkurencji. Patrz, jestem przed samym 400, jest, ja mam.
O! Nie tak.
Dobiec ci? <laughs> Daj ci dobiegnę, bo...
Jak ty to naj...
Jestem mistrz. Wiesz, ile tata miesięcy grał w takie gierki, jak był mały?
Przecież cię w życiu już nie przegonię, jak ty masz 3200.
No ale zobaczymy, jakim wynikiem przegrasz przynajmniej. Dobra, co następne? Rzut oszczepem stawiam, że będzie. Nie, skok przez płotki, czyli machamy i przed płotkiem naciskasz fire. Jak zaczną tam lecieć sekundę, to lecimy. Ej! Co? Strąciłaś, jak to strącisz, to się zwalnia. <laughs> A, patrz, a nie, patrz, wpadłem, nie, szybciej, szybciej, szybciej.
Kurde!
Jest! Machacz Joyów sprzed 30 lat wygrał. A zaraz będzie na 1000 metrów.
No chyba nie.
No, chyba tak. Będziemy siedzieć 10 minut. Na filmie to potem chyba przewiniemy, bo się zanudzą widzowie. Chyba że to będzie ostatnia konkurencja, to odpuścimy. Dobra, teraz jest co? Będzie się obracał. Rzut dyskiem. Patrz. Widzisz, jak się obraca? 51 metrów.
51 metrów?
Ale za wcześnie puściłem. Mogłem zdecydowanie później puścić, wiesz? Jeszcze się postaram do samej ostatniego pikselka wytrzymać. O, wzięłaś?
Ale nie wiele.
Ale niewiele więcej.
A da się tam do końca dorzucić.
A nie wiem, no tak dobry to ja nigdy nie byłem. No nie wiem, puszczam pod sam koniec, chyba że za wolno się obracam.
1000.
Dobra, teraz ty. 936 punktów.
Już rękę.
Musisz trenować. I teraz dura. 4,5 tysiąca do 1700. Dajesz. Trzymam kciuki. Trzymam kamerę. Trzymam kamerę i kciuki.
Za wcześnie puściłem.
Ale 44, nie ma tragedii. Jeszcze spróbuj. Dobra. Jeszcze raz.
No to i tak przegram.
No ale zbliżasz się przynajmniej, jak będziesz odpuszczać, to w ogóle będziesz miała straszną stratę.
Bo ty będziesz No wiem.
A jeszcze patrz, mogłaś jeszcze jedną stopę bliżej, nie?
No. Ale 46. 800 rób.
A, jeszcze będzie jedno zarypiste. Będzie jeszcze skok o tyczce, że się rozbiegasz, tyczkę w ziemię i szu.
A no wiem.
To jest fajne, tylko to było bardzo ciężkie, pamiętam, bo tam było chyba trzeba dwa razy nacisnąć. Raz, żeby tyczką wbić, a drugi raz, żeby tą tyczkę... O właśnie, a drugi raz, żeby tyczkę puścić.
Puścić.
Także ucz się teraz, jak tata gra. Nie wiem, czy mi wyjdzie. Nie, czyli trzymamy wciśnięty fire i puszczamy, jak będzie.
A, i puszczasz.
Widzisz, no to masz, ja mam jednego spalonego, teraz masz większą szansę. O i puszczam.
No ale wiesz, tak będę miał mało punktów, bo jednego spaliłem, nie?
No.
To tutaj masz szansę nadrobić.
A i tak ci nie jeszcze 2000.
Aha, tylko tutaj też rośnie ten, wiesz, o, ale postawiłem chyba za linią wbiłem, no.
No, chyba tak.
Bo trzeba przed tą niebieską kreską się, wiesz, odbić.
Czyli masz dwa tam. A nie już.
Chyba są 3 próby podejścia do...
A bo ci się podwyższa. Bo teraz tu masz 3.
Ale bez sensu teraz, znowu mi spali, bo... A wcześniej trzymałem wciśnięty guzik, a to jakby się ślizgało po ziemi.
No.
Nie, no pamiętam, że to było ciężkie. Uwaga. No i znowu patrz, ale...
No? Ślizga się.
What the fuck? No i koniec, bo mi ten... Ale wiesz, co to znaczy?
Co?
Że tobie też się nie uda. <laughs> Dobra. Zobaczymy. Nie no, trzymam kciuki, córcia, żeby ci się udało. Pamiętaj, trzymasz wciśnięty potem już.
Dlaczego mi się tak...
Nie wiem. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Mi pierwszy skok wyszedł i wiesz, przytrzymywałem, puszczałem, a... Chyba że za wcześnie to zrobiłaś. Nie, za wcześnie. To trzeba dużo, dużo później wcisnąć.
To już dwa ten.
I to jest ostatni chyba twój, już trzecia próba, no.
Ale nie, bo to chyba 5.
Nie, trzecia próba, ostatnia. Na 3 metry.
No.
Nie wiem. Nie wiem, dobra. Nie liczyłem konkurencji, nie wiem, czy już teraz będzie bieg na 1000, ale jak tak, to sobie odpuścimy, nie?
No.
Bo 400 już było ciężko.
Nie, bo był najpierw bieg.
Czekaj, było biegi, bieg na 400, przez płotki.
Bieg.
O, jeszcze rzut oszczepem jest, czekaj.
Ale to nie...
Tego mi brakowało właśnie, czyli to jest chyba dziewiąta konkurencja, zaraz policzymy. Czekaj, bieg, bieg przez płotki, kulą, dyskiem, w dal, oszczep, no to jest siódma.
Bieg. W dal, no. A wzwyż liczyłeś i przez...
Aha, wzwyż i przez ten, tak, czyli potem jest już bieg na 1000. Czyli kończymy po tej konkurencji, jak się pojawi 1000 i zliczamy punkty, kto wygra.
No.
Jedziemy z tym koksem. A, słabo, za daleko stanąłem. Ale będzie grubo ponad 1300 chyba będzie punktów.
70.
Nie wiem, jak to liczę. Dobra, ja mam 6016. Teraz byś musiała 3 razy przerzucić chyba cały dystans boiska, żeby ze mną wygrać. Jedziesz, córcia. Dajesz. Przed samym końcem naciśnij. Przed samym końcem, chłopie. Ale nieźle, 65, to równiutkie, nie?
Ale patrz.
No już masz 3200, jak doliczy. Dajesz, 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 dajesz.
No.
Za wcześnie! Ej.
Dobra, teraz zrobię dobrze.
Kurna, trzęsiesz kamerą jak hej.
O, patrz.
Z 66 będzie. 69, ładnie.
9.
No i uwaga, doliczamy punkty.
A teraz mama mi doliczy.
3200. No prawie dwa razy więcej mam. Ale tata, wiesz, był mały, to trenował to. I tak ci dobrze poszło i pierwszy raz to grasz w ogóle.
Ja pierwszy raz w to.
To i tak super. I teraz jest na 1500 metrów. Dobra.
Nie.
My dziękujemy. 1500 metrów to już nie dla nas.
No.
Gierka jest klasykiem. Jeżeli ktoś jakimś cudem w nią nie grał, to obowiązkowo trzeba troszkę pomęczyć Joya, ale myślę lepiej takiego na gumy jak ten niż na styki, bo to długo nie pociągnie. Jak próbowaliśmy odpalić tą gierkę, sprawdzałem różne wersje tam z Atari Online i z neta, no to właśnie Dula jak grała, to jeden joystick nam padł w trakcie pierwszego uruchomienia, sprawdzenia, czy w ogóle działa. Styk w prawo już nie działa, także musicie uważać. No a ja zbieram kasę, kupię sobie porządnego joya za 250 zeta i będziemy mogli ciupać. Dobra, trzymajcie się, na razie.